Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym zdrapkowym dniu. Tak jak poprzednim razem, kochani, dzisiaj również miks za dwadzieścia złotych. Ta sama sytuacja, jedna zdrapka za dziesięć złotych, dwie za pięć. Dzisiaj postawiłam na Lewandowskiego, mam również dziesięć razy kasa i kierunek kasa. Także sprawdźmy, czy teoria mniej znaczy więcej się sprawdzi. <laughs> I zaczynamy od kierunek kasa z numerkiem dziesiątym. Szukamy wygrywających liczb i symbolu klipsa. Ta zdrapka jest również dla mnie fajna, szczęśliwa, lubię ją drapać. Także przetestujemy ją i dzisiaj. I sprawdzamy. A szukamy siedemnaście, dwanaście, trzy i dwadzieścia dziewięć. To są nasze wygrywające liczby. I zaczynamy. Pierwsze jest czternaście, dwadzieścia osiem, osiemnaście, trzydzieści siedem i trzynaście. No to tak obokowo bardzo. Dalej dwa, jedenaście, trzydzieści sześć, siedem i dwadzieścia pięć. No to mi się dzisiaj trafiła obokowa zdrapka. Niestety wygranej żadnej nie trafiliśmy. Kontrolne mamy różne. No to może dziesięć razy kasa znowu fajnie się tu odpali i nam rzuci jakąś wygraną. Sprawdźmy. Szukamy trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, czternaście i sześć. To są nasze wygrywające liczby. I zaczynamy. Mamy cztery, siedemnaście, siedem, piętnaście. No to obok. Ojej, jak tu daleko. trzydzieści dziewięć nie ma. dwa, czterdzieści dwa, dwanaście, dwadzieścia siedem obok i trzydzieści osiem, ale tu nadrukowali. Dobra, czyli zdrapeczka jest pusta. Sprawdźmy kontrolne. No to dzisiaj zdrapki nie chcą współpracować. Dzisiaj pusto. Zostaje Lewandowski. A Lewandowski z numerem piętnastym. No to co, Robert? Sypnij tutaj wygranymi. Wygrywające liczby w tej zdrapce, słuchajcie, to dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, jedenaście i dwadzieścia pięć. No to dość takie fajne te liczby. Może akurat.
Gdzieś tu się ucelować. Mamy dwadzieścia cztery. No to obok. trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, osiemnaście i dwanaście. No to również obok. Dalej szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć, no to też nie. piętnaście i dwadzieścia jeden. Ojej, no same oboki. Kolejny rządek trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia pięć. Mamy wygraną. No to Lewandowski. Lewandowski dał radę. Kolejny raz uratował odcinek. Może jeszcze coś dołoży. Mamy trzy rządki. Jeszcze jeden, kochani, został do odsłonięcia. Mamy trzydzieści cztery, no to nie ma. dziewiętnaście nie ma. trzydzieści osiem nie ma. trzydzieści jeden, no to obok. I kończymy trzydzieści pięć. Tak, tu dalej już nic nie ma. No to co? Ostatnio miałam dwadzieścia cztery wygrane, a teraz mam dwadzieścia pięć. Czy tu również będzie pięćdziesiąt złotych? Mhm, fajnie by było. No to co? Odsłaniamy? Odsłaniamy. A mamy dziesięć złotych. No to Robert dzisiaj mniej hojny, ale coś nam tam rzucił. Jeszcze sprawdzimy sobie kontrolne. Kompletnie ich nie znam, ale coś tam odsłonimy. Mamy C C. No to chyba tak powinno być. Jedna wygrana pod dwadzieścia pięć. Proszę bardzo. Także na dwadzieścia złotych wkładu, kochani, odzyskana dycha. Dycha, która zostanie oczywiście przeze mnie pomnożona. Mam nadzieję, że z sukcesem. Dziękuję, kochani, za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!